Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na naszej pierwszej praktyce energetycznej. Bardzo się cieszę, że możemy spotkać się tym razem w lesie, w naturze, jako że no, pogoda pozwala i e, szczególnie dla tych, co mieszkają daleko i potrzebują troszkę inspiracji, może motywacji do regularnej praktyki, e, postanowiłam e, nagrywać pojedyncze ćwiczenia, praktyki, które bazują na pradawnych praktykach energetycznych pochodzących z tradycji taoistycznych, jogi, qigongu, prasłowiańskich ćwiczeń energetycznych. Dzisiaj będę uczyć, pokazywać Wam jednej z bardzo prostych ćwiczeń wykorzystywanych w qigongu. Jest to praktyka bouncing Shaking, co oznacza potrząsywanie. Celem tej praktyki, jak również innych praktyk, jest i będzie, by obudzić w nas stan najbardziej taki naturalny, neutralny, by przywrócić pamięć w naszym ciele do samouzdrawiania. I to jest moja pasja i w tym momencie propaguję i uczę właśnie różnych praktyk energetycznych. Przypominam, facylituję samouzdrawianie w naszym ciele, w naszym życiu. Także podzielcie się tym, jeżeli czujecie, z przyjaciółmi, z rodziną. No i oczywiście też zapraszam na bezpośredni kontakt podczas warsztatów, czy też sesje bezpośrednio ze mną, albo kontakt, jeżeli czujecie, że chcielibyście więcej wyjaśnień, jasności, czy po prostu jakieś zapytania odnośnie tego, co uczę i propaguję. Więcej informacji znajdziecie na mojej stronie internetowej Shiatsu and Wellbeing Clinic. Zatem zapraszam, kochani, do wspólnej praktyki w celu zresetowania, przywrócenia balansu elektromagnetycznego w ciele, no i głębokiej relaksacji. Tą praktykę wykonuję codziennie, osobiście jedna z moich pierwszych ćwiczeń porannych, jakże czasem, także również w wieczornym spotkaniu z sobą, odpuszczeniu całego, całego dnia i intensywności, które no, mnie spotyka w mojej pracy z klientami, z pacjentami i ze światem zewnętrznym. Zapraszam, kochani, i jeszcze przypominam, że dbamy o siebie, jeżeli jest ból w kolanach, w ciele, jakaś niewygoda, zapraszam do zmniejszenia intensywności, intensywności albo zwiększenia, jeżeli tak właśnie czujecie. Dzięki praktyki, praktyce shaking, bouncing można też e, odpuścić emocje. Można też zwiększyć kontakt z emocjami, ale czuję, że zrobię też osobną sesję na pracę z emocjami, wykorzystując właśnie tą technikę. Tymczasem zapraszam, by znaleźć wygodne miejsce. E, oczywiście, jeżeli jesteście w domu, to, to jak najbardziej. E, gdziekolwiek jest to możliwe. Nie ograniczamy się co do przestrzeni, nie ograniczamy się co do czasu. E, można tą praktykę zrobić, e, wykonać przez dwie minuty, przez pięć minut. E, od Was zależy, jak czujecie. Zatem stopy na szerokość ramion, ramiona luźno, brzuch zrelaksowany. I powoli zaczynamy e, powstrząsywać swoim ciałem. Koncentracja jest na kolanach. Pamiętamy o luźnych ramionach. I powoli koncentrujemy się na wdechu. Powolny wdech przez nos i wydech przez usta otwarte. Możemy wydłużyć wdech do pięciu, siedmiu sekund nawet, dzięki czemu zwiększymy objętość energii wchodzącej do naszego ciała. I zapraszam do takiego delikatnego uśmiechu. Uśmiech na twarzy promieniuje do naszego całego ciała. Z podziękowaniem, że pozwoliliście sobie na tą przestrzeń, na praktykę. Ze świadomością, że relaksujecie, resetujecie cały układ elektromagnetyczny w ciele. Komórki, organy ustawiają się w swoim najbardziej naturalnym położeniu. Dzięki temu wspomagamy nasze procesy samouzdrawiania. Teraz ręce do góry, luźne nadgarstki. Głęboki, powolny wdech i wydech.
No i powoli um, ruszamy całym ciałem, ustawiamy się z powrotem e, w miejsce centrum swojego. Kilka głębokich wdechów i wydechów. I powiedzmy sobie teraz, jeżeli rezonujecie z taką właśnie intencją: jestem we wszechświecie, a wszechświat jest we mnie. Ja i wszechświat łączymy się razem w jedność. I zobacz, poczuj odczucia w ciele. Może obecne jest mrowienie, ciepło. I teraz będziemy pobierać energię z wdechem do dolnej części naszego brzucha. E, tu jest centrum tak zwane dolny dantien, taki po prostu nasz motor energetyczny. Za pępkiem. Wyobraź sobie, że jest tam ciepła kula energetyczna, do której teraz przez całe ciało, skórę, przez każdą komórkę będziemy wdychać powietrze, energię, światło właśnie w tą przestrzeń. Z wdechem pobieramy energię, pobieramy powietrze właśnie do tego centrum energetycznego za pępkiem. I z wydechem pozwalamy, aby ta energia, ten wydech rozprzestrzeniał się naturalnie w ciele. I kolejny wdech przez każdą komórkę swojego ciała. Kumulujemy energię wdechu światła w dolną część brzucha. I z wydechem pozwalamy, aby ta energia rozprzestrzeniła się w miejsce, gdzie potrzeba.
Obie ręce w okolice pępka składamy i czujemy efekt, doświadczenie tej praktyki. Jedna ręka na sercu, druga na brzuchu. I z podziękowaniem sobie, z bezwzględną miłością za to, że stworzyłaś, stworzyłeś sobie tą przestrzeń dla siebie. Dziękuję Wam bardzo, życzę Wam pięknego dnia i zapraszam na kolejną praktykę, podczas której będziemy pobierać energię ze słońca. Dziękuję i do zobaczenia ponownie.